No cześć, dzisiaj będzie odcinek z Minecrafta Pocket Edition, bo mówiłam już, że będziemy grać. To jest mój skin, zawsze gram w tym. O, już piszą. Pozdrawiam Martysię i Wiktorię, to są moje takie dwie B F F-ki. Lożki, Mariolki. To jest mój pokój. Najlepszy jest napis tutaj, przed wejściem do mojego domku. A czy my mamy wspólny dom? Przy tak, nie wchodź. A, to jest krem. Jeśli tam wejdziesz, obskoczysz w pierdol. Śmiejmy z tego, to jest magma. Lagi. Ym, to jest mój pokój. Oczywiście trawka. X D. Ym, oczywiście sposób na przejście. Obrazki, tu jest portal. I magma. Zaraz mnie uderzy. Tak? Nie wiem. Powinno mnie uderzyć. Ech, dobra, mam... Wow! Natychmiastowy bug. Mam parę rzeczy. Mam jakieś tam cegłówki. Co ja mogę zrobić z tych cegłówek? Nic. To jest Martysia, Marta inaczej. Tam jest Wiktoria, Wika. Zaraz pewnie będzie to ty je wzięłaś z pieca. To ja wolę... <laughs> Trochę spóźniona reakcja. Mówiłam, że tak będzie, to ty mi ukradła cegły. Mówiłam. Kosz na śmieci, ja się grzebię w śmieciach. Żeby nie było, że grzebię w śmietniku. To ja mogę sobie ściąć drewienko, nie wiem po to, nie wiem po co. Jezu, jakie lagi. Nie wiem, nie wiedzieć czemu mam te lagi. Nie wiem po co sobie ścinam drzewko, ale jako że mi się nudzi, to sobie zetnę drzewko. Chyba zrobię sobie dom na drzewie. Teraz już chyba za późno. Albo nie. Nie, bo w sumie mogę sobie go zrobić obok domu.
Albo w chuj daleko domu. Zrobię sobie tu transfer. Na wszelki wypadek. I zrobię transfer. Aha, jeszcze im napiszę, że idę. Teraz jest takie coś, że nie można normalnie tego wysłać, tylko trzeba wyjść, kliknąć na to i wtedy dopiero się wyśle. Ym... No Jezu. Nie umiem tu wejść w ogóle czasami. Muszę to zburzyć. Nie to, to. O, wiele lepiej. Jest żarełko. O, oczywiście lag. Na pół godziny, że się nie włączy skrzynka. O, magia. Wezmę sobie jabłuszko. Co jeszcze mogę wziąć? Zrobię sobie dwa chlebki. No nie baw się tym, bo ci wyjebie. Dwa chlebki. Tu już nic nie ma. O, lagi skończyły się. W ogóle... Pogra... No i zerwały mi marihuankę. Kradzieje. Czy ja tu mam jeszcze marihuanę? Moją trawkę. Mam jedną. Asia debil. Zrywają. Co ja tu mogę wziąć? W sumie z tego nic nie jest mi potrzebne. Aha, żarcie. Tu mam żarcie, czy nie mam żarcia? Hmm. A mam grzybki jeszcze jedne? Nie, nie mam grzybków jeszcze. A to sobie upieka mięsio. Cztery mięska mi chyba starczą. Zrobię przerwę i puszczę wam, jak będzie się działo coś ciekawego. Wiem, że to może być głupie, ale właśnie odkryłam, że do... Mm, oczywiście lek. Ale właśnie odkryłam, że do piecyka można dać lawę. Uuu, aha, właśnie, już mam cztery mięsia. O, Wika wróciła. Dobra, póki co zrobię wam stop. Pokażę wam, jak mi się Minecraft zbagował. Nie wiem, czy to będzie widać, bo mi się wszystko rusza. X D. Yy, nagrywam, jak mi się odbaguje. Gramy sobie w podłoga to lawa.
I w tym momencie trzeba, chyba każdy zna już zasady gry. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o dobra. Zaraz się będą chować. Dobra, ja mam dobrą skrytkę. Ja będę pani pytać. Pytanie jak zejść, nie no. Poradzę sobie. <laughs> Właśnie, niektórzy myślą, że to jest jakieś drewno albo jakieś patyki, a to są deski. Asia odkryła Amerykę, ale nie no, mówię z tego względu, że niektórzy myślą, że to są jakieś patyki. A złączę. Znaczy deski to patyki, ale to się nie liczy. Bateria mi spada, jest podłączona do prądu jeszcze specjalnie. Co? Stałam na drewienku. X D. Co można porobić?
Pff. Nudzi mi się troszkę. Nudzi mi się. Dobra, koniec. Czy wytrzymałabym dłużej? A, o, o, zapomniałam o jednej rzeczy. X D. Dobra. No super. Masz, dam ci buraka. Tylko że ja właśnie... Fuck. Brawo, Downie. Mam do skrzyni tego buraka. Karrrr, nudzi mi się. Tak, mieszkamy w jaskini, ale mogę pokazać, że ona jest ładna. Dobra, to jest ostatnie ujęcie z tego filmika, z filmiku, bo skończy mi się czas zaraz. O tak. Mój pokój już był pokazany. Tu jest wyjście, pokój Martysi, wszystko. A tu jest ogólnie... Ała! Wiktorii, tu jest... Tam jest kopalnia. Nie, ja nie mogę. Ja też mam lagi. Tędy można przejść do mnie. Dobra, no to tyle. To cześć, kochani, pa.